Siemanko, ja jestem Dravius i witam was w kolejnej części przygód z mojego świata hardcore. Standardowo, jeżeli dobijecie pod tym materiałem 15 tysięcy łapek, to ja wtedy rozpocznę pracę nad kolejną częścią. Jak zwykle przed rozpoczęciem ustaliłem sobie cele, które chciałem zrealizować podczas tej 50-dniowej przygody. A było to znalezienie elytry, zdobycie pełnego nederytowego EQ, zbudowanie magazynu, stworzenie farmy trzciny, udekorowanie jeziorka dla aksolotli, budowa farmy prochu, zdobycie totemu nieśmiertelności i znalezienie koksjabłka. Tak więc polecam rozsiąść się wygodnie w fotelach i oglądać do końca, ponieważ gdzieś w trakcie filmu ogłoszę dodatkowo konkurs. Zapraszam! Postanowiłem, że początek przygody rozpocznę od wyruszenia do Endu w poszukiwaniu elytry. Musiałem się przygotować, więc zabrałem sporo jedzenia i bardzo dużo kobla, żeby móc budować sobie mosty. Stwierdziłem, że zabiorę od razu ze sobą fajerwerki i książki z mendingiem i niezniszczalnością. Przy okazji naprawiłem mój łuk i byłem gotowy na wyprawę. W drodze do Strongholda trafiłem na utopca z trójzębem, więc postanowiłem spróbować wydropić z niego jego broń.
Mhm. Oj, niestety. Niestety, nie tym razem.
Nie zdążyłem się jeszcze za bardzo ruszyć, a zauważyłem jeszcze jednego utopca z trójzębem.
O! Kolejny. O tu. Był? Jest! Mam trójząb, mam trójząb, mam trójząb, mam trójząb.
Uradowany ruszyłem do Endu, skoczyłem do portalu na zewnętrzne wyspy i rozpoczęła się moja tułaczka w poszukiwaniu skrzydeł. Dosyć szybko, bo jeszcze tego samego dnia udało znaleźć mi się pierwsze End City.
O, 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 mamy coś, mamy coś. Tylko żeby był statek teraz.
No i niestety nie było, ale skorzystałem ze skorup Shulkera i stworzyłem swojego pierwszego Shulker Boxa. Sprawdziłem, co jest w skrzynkach i ruszyłem dalej. Po całym dniu poszukiwań skończył mi się budulec. Myślałem, że bez problemu starczy mi ta ilość kobla na całą podróż, lecz niestety się przeliczyłem i musiałem sobie radzić, wykopując endstone. Po jakimś czasie na swojej drodze napotkałem kolejną strukturę. Niestety i ta nie posiadała statku. Było to kolejne End City, które było bardzo małe. Dosłownie nie było co zwiedzać, więc olałem temat i poszedłem dalej szukać. Kolejnego dnia znalazłem następne End City, ale pech mnie nie opuszczał. Trzecia struktura z rzędu, która była bardzo mała i nawet nie było sensu zaglądać do środka. Byłem już lekko załamany. Skończyło mi się jedzenie, żywiłem się owocami chorusu. Do tego nie posiadałem budulca i nadzieja na znalezienie statku powoli mnie opuszczała. No i wtedy stało się to.
O, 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 dobra powierzchnia, chciałem powiedzieć. Widzę, że jest bardzo wysoko. Jest, jest, jest! To jest to, widzicie ten statek u mnie na prawym barku.
Ucieszony ruszyłem plądrować miasto. Zgarnąłem parę fantów, głównie złoto, trochę diamentów i jakieś deksowe itemki. Po przejrzeniu wszystkich pomieszczeń nadszedł czas na to, po co tutaj przyszedłem. Wszedłem na statek i zebrałem swoje pierwsze skrzydła.
Oficjalne, uwaga, przyjęcie elytry.
Proszę bardzo, mamy to.
Od razu do elitry dodałem enchanty, które zabrałem ze sobą i oczywiście już lecąc wróciłem do domu. Postanowiłem, że kolejną rzeczą, jaką zrobię, będzie budowa magazynu. Nazbierało się już sporo rzeczy i zaczął mnie już przytłaczać ten syf w skrzyniach. Pod koniec kolejnego dnia miałem już gotowe pomieszczenie. Wystarczyło teraz przenieść i posegregować wszystkie przedmioty, co swoją drogą zajęło mi aż 3 dni, więc możecie sobie wyobrazić, ile tego było. Koniec końców byłem dumny, że nareszcie mam porządek w skrzyniach. Ze spokojną głową mogłem zająć się kolejną rzeczą, a było nią robienie profitu u villagerów. Polegało to na tym, że kupowałem od bibliotekarzy bookshelfy za jednego emeralda, niszczyłem je, przez co otrzymywałem około 3 książki, które później sprzedawałem za jednego emeralda od sztuki. Miałem parę pomysłów, do czego wykorzystać w przyszłości bloki szmaragdów, więc uznałem, że jest to dobry moment, aby zacząć je powoli zbierać. Tego samego dnia postanowiłem udekorować, a raczej zrobić totalną metamorfozę jeziorka, w którym żyją moje aksolotle. Potrzebowałem do tego sporo drewna na ogrodzenie zbiornika, ponieważ zauważyłem, że moje słodziaki dość często wychodzą na powierzchnię, a nie chciałbym jednak, żeby im się coś stało. Później chciałem, aby miały one jednolite podłoże. Padło na piasek, więc ruszyłem na pustynię uzupełnić zapasy. Przypadkiem natrafiłem na piramidę. Oczywiście liczyłem na znalezienie koksa. Niestety i tym razem nie miałem szczęścia.
Uwaga. I nie ma.
Zgarnąłem całego shulker boxa piasku i wróciłem do domu. Nie chciałem budować w nocy, więc poleciałem zrobić trochę profitu. Kolejnego dnia rozpocząłem wymianę podłoża. Całość zajęła mi prawie 2 dni. Po skończonej pracy stwierdziłem, że w jeziorku brakuje kolorów, więc poleciałem szukać koralowców. Nazajutrz znalazłem interesujący mnie biom, zgarnąłem wszystkiego po trochu i wróciłem dekorować. Pod koniec dnia jeziorko było gotowe. Mam nadzieję, że Pimpuś i Aksa są zadowoleni z nowego domku. Ja osobiście byłem mega dumny z efektów. Noc spędziłem na rynku, robiąc profit, a kolejnego dnia zabrałem TNT i poszedłem do Netheru szukać debrisu.
O, hello. O, trzy naraz? Kozacko. No i mamy kolejne. Bardzo mi miło. O, witam serdecznie. Kolejny. O, jeszcze jeden. O, jeszcze jeden. <laughs> Dobra, kozak.
119 dnia skończyło mi się TNT, więc wróciłem do domu po łóżka. Kolejnego dnia znowu siedziałem w Netherze i szukałem debrisu. Znalezienie 36 sztuk debrisu, bo tyle było mi potrzebne, zajęło mi 5 minecraftowych dni.
No i mamy.
123 dnia wróciłem do domu, stworzyłem stół kowalski i ulepszyłem całe moje EQ. Gdy ulepszyłem ostatni przedmiot, rozbrzmiała muzyka informująca o zdobytym osiągnięciu. Uradowany poleciałem na rynek robić profit. Z tym EQ czułem się na tyle bezpiecznie, że postanowiłem zająć się rajdami. Ale najpierw musiałem znaleźć outpost pillagerów. Okazało się, że nie był on wcale daleko od mojego domu.
Ej, blisko mam, strasznie blisko mam.
Nabiłem sobie efekt Bad Omen i poleciałem do pobliskiej wioski. Rajd przebiegał bardzo dobrze, lecz w pewnym momencie oprócz rajdu pillagerów na plecy wleciało mi z 10 zombiaków.
O kurde.
Miałem lekkie wyzwanie z pokonaniem wszystkich, ale z moim EQ niczego się nie obawiałem. No dobra, lekko się przestraszyłem, gdy najeżdżał na mnie dewastator.
O! Ty!
Ale finalnie i tak udało mi się go pokonać. Później rozprawiłem się z Walkerem, z którego podniosłem pierwszy totem nieśmiertelności.
O, zdjęty.
Przy kolejnej fali zrobiłem coś mega głupiego. Przecież gdyby nie to, że miałem full netherite'owy set, to te dwa creepery rozniosłyby mnie na strzępy. Dosłownie nie byłoby co zbierać zarówno ze mnie, jak i z mojego świata. Nie mam pojęcia, co sobie wtedy myślałem. Cieszę się, że jakoś udało mi się z tego wykaraskać. Pod koniec tej fali pojawił się problem z ostatnim najeźdźcą. Szukałem go wszędzie, używałem dzwona w każdym miejscu w wiosce, lecz nie udało mi się go znaleźć. Postanowiłem olać tego rajda i poleciałem znowu do wieży pillagerów po kolejnego Bedomena. Końcowo nabiłem sobie efekt Bedomen 3 i poleciałem do wioski, z której brałem villagerów do rozmnażarki. Niestety nie udało mi się go obronić i w wiosce został jedynie głupiec. Miałem lekki niedosyt, bo nie udało mi się kończyć żadnego z rajdów. Jak to mówią, do 3 razy sztuka. Tak więc wróciłem znowu do wieży, odpaliłem kolejnego rajda gdzieś dalej w wiosce, ale teraz dla pewności zabarykadowałem paru villagerów w domkach, dzięki czemu udało mi się kończyć rajda bez większych problemów. W sumie zdobyłem 10 totemów nieśmiertelności. Mając w posiadaniu taką ilość, czułem się już bardzo bezpiecznie. Wróciłem do domu, gdzie postanowiłem zrobić farmę brodawek. Za portalem wykopałem pomieszczenie i poszedłem potradować się z villagerami. Później wróciłem do farmy. Chciałem, żeby miała ona klimat netheru, więc do budowy wykorzystałem tylko bloki, które można znaleźć właśnie w netherze. 132 dnia czułem się na tyle pewnie, że stwierdziłem, iż to dobry moment na znalezienie koksa. Wybrałem bastiony, bo w nich jest największa szansa. Ta, chyba na stratę hardcora. Byłem przekonany, że mając takie kół, to brutale nie będą takie mocne. No, lekko się przeliczyłem.
O ja. Wytrzymały jest mocno.
Już w tym momencie powinno mi to dać do myślenia, że nie ma co się pchać do środka, ale uparty Dravius i tak wszedł. Przejrzałem parę skrzynek, które udało mi się znaleźć w tej otwartej części. Nie było nic ciekawego, więc postanowiłem wejść na górę wieży. Nie miałem kompletnie pojęcia, jak poruszać się po bastionie, więc pomyślałem, że po prostu się przekopię do góry kilofem i wtedy stało się to.
Uwaga, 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 uwaga.
Sparaliżowany strachem zacząłem spamować przyciskiem, aby utrzymać dystans między brutalem. Wiedziałem, że mam totem, ale wolałem go nie tracić. Na szczęście udało mi się go pokonać. Ta sytuacja i tak mnie nie zraziła i twardo szedłem do góry.
O. O, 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 o.
Tutaj już byłem prawie pewny, że stracę totem, lecz musiałem wykminić, w jaki sposób uciec od brutala. Miałem jakiś pomysł, więc spróbowałem go wykonać.
O. Uratowane, uratowane, uratowane.
Chciałem jak najszybciej opuścić bastion, więc szedłem do góry, sprawdziłem skrzynię, niestety nie było koksa, więc postanowiłem wrócić do domu. Lecz lekko się zagubiłem i przyszło mi walczyć z Hoglinem.
O ty gnoju.
Totalnie zlekceważyłem przeciwnika. Już się pogodziłem ze stratą totemu, ale na szczęście wystarczył ostatni hit, aby pokonać dzika. Miałem już dosyć netheru. Wróciłem do domu, aby zrobić coś spokojniejszego. Stwierdziłem, że na odstresowanie zbuduję sobie farmę trzciny. Zebrałem wszystkie potrzebne przedmioty i rozpocząłem budowę. Budowa trwała niecałe 3 dni i pod koniec 136 dnia farma trzciny była gotowa. Kolejnego dnia wybrałem miejsce na budowę farmy prochu. Kończyły mi się powoli fajerwerki, więc była ona dla mnie na ten moment niezbędna. Lecz do działającej farmy potrzebowałem oswojonych kotów. Tak więc poszedłem spać i rozpocząłem poszukiwania kociaków. Lecz najpierw musiałem zadbać o surowe rybki do oswojenia. W pobliskiej wiosce spotkałem pierwszego kota, który chyba nie chciał za bardzo opuszczać tego miejsca, bo bardzo szybko przede mną spierniczał.
No chodź tu.
Ale w końcu udało mi się go złapać. Zaraz obok był kolejny. Przypadkiem ich rozmnożyłem, więc w sumie miałem aż 3 koty. Wróciłem z nimi do domu, lecz nie chciałem wracać w nocy, więc w międzyczasie rozstawiłem łóżko, żeby się przespać. Młody kociak kupił mnie tym, że przyleciał na łóżko się położyć.
O, o.
Z racji, że rodzice będą, że tak powiem, pracować w farmie prochu, ja postanowiłem się zaopiekować ich maluchem. Dlatego ogłaszam kolejny konkurs. Zwycięzca z poprzedniego odcinka jest już ogłoszony na naszym Discordzie. Dlatego koniecznie wpadajcie sprawdzić wyniki, bo może to akurat ty wygrałeś poprzedni konkurs. Zadaniem konkursowym na ten odcinek jest wymyślenie imienia dla mojego kota. Nagrodą w konkursie jest oczywiście Minecraft Premium. Pamiętajcie, że w celu weryfikacji musicie mieć ustawione swoje subskrypcje na publiczne, gdyż konkurs jest jedynie dla widzów tego kanału. Miło będzie też, jak zostawisz łapę w górę. Wszystkim życzę powodzenia, ja już nie przeszkadzam i oglądajcie dalej. Dotarłem już do mojego domu, więc ruszyłem z budową farmy prochu. Poradnik, jak zbudować taką farmę, jest u mnie na kanale, teraz wyświetli wam się odnośnik w prawym górnym rogu. Całość zajęła mi 2 dni. Zamiast lawy stwierdziłem, że ogniska będą lepszą opcją. 144 dnia postanowiłem poawczyć jeden dzień, aby nazbierać sobie trochę prochu. Jak na jeden dzień, to 3 staki prochu są jak dla mnie nie najgorszym wynikiem. 146 dnia rozbudowałem sobie pomieszczenie magazynujące uprawy, ponieważ chciałem posadzić teraz marchewki, które przydadzą mi się do zrobienia później ich złotych wersji. Niestety problemem było to, że nie miałem żadnej zwykłej marchewki w posiadaniu. Dlatego postanowiłem wyruszyć na poszukiwania. Nie musiałem zbyt daleko szukać, ponieważ w najbliższym wraku statku znalazłem kilka marchewek w skrzyni. Miałem też mapę skarbów, więc poleciałem szybko wykopać kosztowności. Pod koniec dnia zasiałem znalezione marchewki i poszedłem spać. Zostały mi ostatnie 3 dni, dlatego nie rozpoczynałem już żadnego większego projektu. Poświęciłem ten czas na wyremontowanie ścian przy farmie trzciny i w międzyczasie handlowanie z wieśniakami. W taki oto sposób przeżyłem już w sumie 150 dni na moim świecie hardcore. Jestem mega zadowolony z tego, co udało mi się osiągnąć przez ten czas. Jeżeli materiał Ci się podobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę. Nie zapomnij również zostawić suba, aby nie przegapić kolejnej części. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.